Witajcie serdecznie, przyjaciele. Mamy dzisiaj piękną niedzielę, to znaczy zamgloną, ale fajne rzeczy mam wam dzisiaj do powiedzenia. To, co wam mówię, przyjaciele drodzy, to są naprawdę cenne rzeczy, dlatego doceńcie to, doceńcie to, co was mówię, po prostu, no jest napisane wprawdzie w Biblii, darmo wzięliście, darmo dawajcie, no nie? Ale po prostu ktoś za to zapłacił potężną cenę. No oczywiście na początku Jezus Chrystus oczywiście zapłacił tą cenę, przychodząc na ten świat i umierając na krzyżu. Ale i po prostu każdy, tak jak ja na przykład, no jestem po szkole podstawowej i to, co mówię do was po prostu za darmo, z łaski przez wiarę, można powiedzieć dzisiaj, to jest pewna duża cena, którą zapłaciłem za tą wiedzę, no nie? Zapłaciłem za tą wiedzę od 24 roku życia, kiedy narodziłem się na nowo, przyjaciele drodzy. Słuchałem ludzi mądrych, ludzi, którzy po prostu też zapłacili cenę tej wiedzy, no nie? Słuchałem ludzi na początku z wspólnoty katolickiej Neokatechumenat, potem słuchałem przez 15 lat, jeździłem do Koszalina, do Centrum Chrześcijańskiego Woda Życia, gdzie słuchałem nauczań pastora Pawła Godawy, który oczywiście już jest w niebie, ale miał bardzo cenne rzeczy. Możecie to wszystko oczywiście sprawdzić, co ja mówię, wejść na YouTube, wpisać pastor Paweł Godawa i to wam wszystko wyskoczy. Obecnie słucham pastora Artura Cerońskiego z Warszawy oraz ludzi z Federacji Apostolskiej Obóz Boży, w tym pastora Michała Korgola, który założył sierociniec w Kenii, obecnie jest tam na misji. Moja siostra Ola Adameczek też tam jest, oczywiście człowiek biznesmen, człowiek, który po prostu narodził się na nowo jako mądry człowiek, jako bardzo zamożny człowiek, ma kancelarię adwokacką. Oczywiście wszystko też jest do sprawdzenia, co wam mówię, przyjaciele drodzy. Wejdź na YouTube, wpisujesz Artur Ceroński czy Michał Korgol, wszystko ci wyskakuje, przyjaciele. Oczywiście to jest wiedza dla ludzi mądrych, dla ludzi o zawyżonym IQ, no nie? Bo masę, masę ludzi na tym świecie żyjących, no nie, dla nich to jest niezrozumiałe w ogóle po prostu. Mają mentalność oczywiście ludzi naczelnych, można powiedzieć. No wprawdzie zeszli z drzew, ogolili futro, przywdzieli garnitur, ale dalej mają mentalność szympansa, no nie? I to jest nie dla nich, to oni nie zrozumieją tego w ogóle, co ja mówię, no nie? Dlatego wiecie, przyjaciele, ja słuchałem tych rzeczy, jeździłem, płaciłem cenę, no do Koszalina było daleko, musiałem wynająć hotel, musiałem po prostu, jak nie jeździłem tam, to zamawiałem kasety, zamawiałem nauczania, słuchałem cały czas. Pastor Paweł Godawa jeszcze większą cenę płacił, ponieważ on latał za ocean, słuchał ludzi, po prostu tą wiedzę zdobywał. Nieraz opowiadał, że on po prostu podróżował parę dni, żeby z kimś być 10 minut, żeby usłyszeć kogoś 10 minut po prostu.
Zapraszał też do Koszalina ludzi, po prostu pastorów mądrych, którzy osiągnęli z Bogiem pewien cel w życiu, z Ameryki. Przyjeżdżali tam ludzie, którzy byli uczniami bezpośrednimi Kennetha Hagina, po prostu założyciela ruchu wiary. To możesz wszystko też wklepać w YouTube i sprawdzić. Także przyjacielu, dzisiaj mam, przyjaciele drodzy, kolejne fajne rzeczy wam do przekazania, no nie? Dzisiejszy, można powiedzieć, tytuł mojego przekazu będzie Wejdź do świata każdego człowieka. I właśnie Paweł Godawa, pastor Paweł Godawa kiedyś miał takie nauczanie, no bo jest napisane w Biblii, no nie? Jest napisane w Biblii, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię, no nie? I dlatego ja to robię, no nie? To jest nakaz Jezusa. Dlatego ja to robię, no nie? Głoszę Ewangelię, no nie? Ale on to po prostu rozszerzył, powiedział coś takiego, że no idźcie na cały świat też może oznaczać wejdź do świata każdego człowieka, no nie? No i przyjaciele moi drodzy, no wejdź do świata każdego człowieka. Jest świat ludzi, którzy się rozumieją w danym świecie, no nie? Na przykład ja należę do świata hodowców gołębi, czy białych, czy pocztowych, po prostu jak to widać, moje filmiki, gołębniki przeróżne są, no nie? No i po prostu ja w tym świecie operując, jak powiem do człowieka z tego świata, czyli też do gołębiarza, na przykład idź na targ i kup mi wylota na 3 białe pióra koroniatego łapciatego. On nawet po pijanemu i w nocy to zrobi, bez problemu to zrobi, no nie? Ale jak ja powiem do człowieka po prostu, który nigdy w życiu nie hodował gołębi, nie wie, z czym to się je, no to dla niego to będzie jakaś masakra, to będzie w ogóle... Zacznijmy od tego, że on nawet gołębia do ręki nie weźmie, ponieważ wziąć gołębia do ręki, żeby on się nie wyrwał, żeby nie powyrywać mu piór, to też jest po prostu pewna szkoła, no nie? Ja pamiętam, jak mój dziadek mnie uczył, no nie, jak gołębia brać do ręki, że trzeba po prostu chwycić go z tyłu, żeby nogi mu unieruchomić, ogon, żeby nie powyrywać mu piór. Także przyjaciele, no nieraz słucham też ewangelistów, no wspaniałych ludzi, którzy głoszą Ewangelię, no nie? Na ulicy, myślą, że robią wspaniałą robotę, no nie? No i oni mówią coś takiego na przykład, wyjdź z religii, przyjmij Jezusa. No i dla słuchacza przeciętnego to oznacza mniej więcej tak, wyjdź z Boga, przyjmij Boga. <laughs> Ponieważ w mentalności polskiej jesteśmy uczeni, że religia to jest Bóg, no nie? Były lekcje religii kiedyś w szkołach, no nie? Dzisiaj są te chore debaty pod tytułem, czy religia ma być w szkole, czy krzyż ma wisieć, czy nie wisieć. To wszystko jest, przyjaciele, bez znaczenia zupełnego, przyjacielu. Najważniejsze jest przyjęcie Jezusa w duchu i w prawdzie. Tak jak powiedział Pan Jezus w serialu The Chosen, no nie, który nas chwyta wszystkich za serce do Samarytanki, że nadejdzie czas, kiedy po prostu ani w kościele, ani na tej górze nie będziecie oddawać czci Bogu, tylko w duchu i w prawdzie, przyjacielu. No i dlatego, przyjaciele, no, jest dobrą rzeczą wytłumaczenie człowiekowi w danym świecie coś, z czym się je, bo ludzie nie wiedzą, no nie? Ja, przyjaciele, jak tu widzicie przed sobą, mam drony, no nie? Kupiłem sobie jeden dron. To jest ten dron, to jest zabawkowy dron. Zabawkowy dron.
Którego już po prostu nie mam. Którego już po prostu nie mam, tego drona. Po prostu, ponieważ no cóż, no, uruchomiłem go w domu, działał fajnie. Poszedłem z nim na dwór, wypuściłem go. Poleciał w górę, odleciał. Co prawda nacisnąłem tryb wracaj do domu, no ale dron obrał kierunek na wschód i znikł mi z oczu. Nabrał pędu. Potem odczytałem na pudełku, wyprodukowano w Chinach. No, przestało mnie to dziwić, no, chciał wrócić do domu. No, tylko nie wiedział, że ma 9 minut lotu tylko baterii naładowania, no nie. Także gdzieś tam w polach leży, jakby ktoś mnie tu z Guzowa oglądał, z Orońska, to jakbyście znaleźli, to mi przynieście tego drona, bo na nic wam się nie przyda, a ja mam tu joystick do niego, także mi się przyda. Oglądałem też, przyjaciele, wiele filmików instruktażowych, no nie, ponieważ mam już drugiego drona, ponieważ niedługo będą fajne filmiki wychodzić. Z góry, z niebios będę do was przemawiał, no nie, to jest funkcją nagrywania, prawie 1000 zł za tego drona dałem, no i tego drona nie chciałbym już stracić, no nie. Także po prostu, no, naoglądałem się trochę tych filmików instruktażowych, dla początkujących nawet tam piszę na tych filmikach. No ale też niestety, no, ludzie z tych filmików, przyjaciele, tak naprawdę w mało, niewielkim stopniu wchodzą do świata ludzi, którzy nie mają pojęcia. Mówią językiem po prostu takim, tak jak ja bym powiedział do gołębiarza, weź mi kup takiego i takiego gołębia, no nie. No po prostu po 2 minutach oglądania w ogóle nie wiem, z czym to się je w ogóle, no. Język jest niezrozumiały dla takiego człowieka jak ja, który po prostu nie ma pojęcia o tym, także też nie mają pojęcia, mimo że po prostu jest założenie, że dla początkujących nie mają pojęcia, jak przekazać tej wiedzy, no. Także nie puszczam tego drona na dwór, dopóki nie... Co prawda już puszczaliśmy z synem, no na szczęście mam syna mądrego i komputerowego, ma prawie 30 lat, zna się na tym, aplikację jakąś na telefon trzeba pobrać, no i w ogóle telefonem się steruje tym dronem, no nie? Także przyjaciele, no wejść do świata każdego człowieka, to jest bardzo ważne i to jest umiejętność pewna, no, którą nie każdy posiada, wiecie przyjaciele, to jest dla naprawdę mądrych ludzi, żeby wejść właśnie i z perspektywy odbiorcy przekazać daną wiedzę, żeby on zrozumiał ciebie tak jak należy. <clears throat> Także przyjaciele, no nie każdy to potrafi. Nie każdy to potrafi, także wejść do świata każdego człowieka. No ja weszłem w ten świat i w tym świecie jakoś operuję. Także tłumacząc, przyjaciele, wam tą frazę, gdzie niekiedy słyszymy na ulicy ewangelistów, którzy krzyczą porzuć martwą religię, a przyjmij Jezusa, no to ja wam wytłumaczę, o co tu chodzi w tej kwestii, no nie, na przykład, no religię można uprawiać nawet jakby Bóg nie istniał, no nie. Czyli można chodzić do kościoła, znak pokoju se przekazywać, opłatek spożywać po prostu, te różne rzeczy po prostu, spowiadać się. Bóg mógłby nie istnieć i też te rzeczy można robić, no nie? Na przykład, a po prostu spotkanie z żywym Bogiem to jest zupełnie co innego.
To jest miejsce, które po prostu nie może zaistnieć bez istnienia Boga. No, ludzie są uzdrawiani definitywnie. Widać, że po prostu wstają z wózków inwalidzkich, tak jak powiedział Pan Jezus, no nie, a tym, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć. Na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie, no nie. I takie rzeczy się dzieją w środowisku po prostu ludzi naprawdę wierzących, którzy przyjęli Jezusa prawdziwego jako swojego Pana i Zbawiciela, no nie? Czyli po prostu życie ludzkie jest przede wszystkim zmieniane, ludzie wychodzą ze swoich po prostu patologii, wchodzą po prostu w zupełnie nowe życie, w Boże życie, ludzie są uzdrawiani, wypełniani tak jak apostołowie wieczerników Duchem Świętym, tak jak ja miałem 21 lipca 2001 roku, Duch Święty zstąpił na mnie, tak jak na apostołów w Wieczerniku. Miałem wtedy 24 lata, czyli byłem według systemu Kościoła katolickiego po wszystkich sakramentach, ale totalnie nie znałem Boga, nie miałem z nim nic wspólnego, mimo że miałem oczywiście komunię, bierzmowanie i te rzeczy. Żadne z tych rzeczy się nie wydarzyło po prostu w moim życiu, no nie. Tam dopiero Duch Święty realnie zstąpił na moje życie, no można powiedzieć science fiction. No w pewnym sensie tak, no chrześcijaństwo jest science fiction, no nie. No Pan Jezus to zaprezentował, no chodzenie po wodzie, no jest science fiction, no wskrzeszenie Łazarza po 4 dniach, gdy ciało już się rozkłada, no jest science fiction, bo to jest na ludzki sposób niemożliwe, no nie. Wstanie z grobu po śmierci, gdy ma się włócznią przebity bok, serce i ukrzyżowany i ubiczowany tak, że po prostu nie da się rozpoznać człowieka, no to to jest science fiction, przyjaciele, no to chrześcijaństwo jest science fiction, no. To po prostu, no wiem, że ja wcześniej znałem to tylko z filmów, ale po prostu w realności tak jest, przyjaciele. Także to oznacza ta fraza właśnie nieraz, jak słyszymy na ulicy ewangelistów, po prostu porzuć martwą religię, a przyjmij Jezusa prawdziwego, no nie? To przyjęcie Jezusa to jest przyjęcie osoby przede wszystkim. Przyjęcie osoby, tak jak słyszycie mnie, to po prostu można przyjąć osobę, no nie? I słyszysz, masz kontakt z nim, relację z tym żywym Bogiem, z Jezusem prawdziwym, w duchu i w prawdzie, no nie? Bo Bóg tak umiłował świat, że swego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjacielu, i on w inny sposób nie pokochał świata, tylko w ten sposób. Jeśli przyjmiesz tego Jezusa w duchu i w prawdzie, narodzisz się na nowo. Staniesz się dzieckiem Bożym, no nie? Chrystusowcem. No i mądrość też przyjdzie do twojego życia, będziesz miał pomysły na życie, no nie? Bo Bóg się troszczy o swoje dzieci, no nie? Dlatego jest napisane w Biblii, nie troszcie się, ale powierzcie się Jezusowi. On ma o was staranie, no nie? On jest dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce, no nie? Przyjaciele, także przyjdą pomysły do twojego życia, pomysły, które może nawet nie masz pojęcia dzisiaj, jakie to pomysły. Może ciężko harujesz po prostu, ale narodzisz się na nowo i Bóg ci da pomysł wedle twoich oczywiście możliwości, no nie? <clears throat> Na przykład ja znam człowieka, mówiłem wam już wcześniej, na przykład Podróże Wojownika, no nie, na YouTube jest kanał, że facet sobie po prostu zwiedza cały świat i z tego ma pieniądze dobre, no nie? Czyli jego życie to jest jedna wielka wycieczka, no nie?
Znam też człowieka, który po prostu z wykrywaczem metali chodzi po Puszczy Kozienickiej, wie, w którym miejscu jakaś tam kiedyś armia Andersena czy coś takiego przechodziła. I on wyszukuje tam jakiś tam znalezisk, no nie, jakiś tam monet, jakiś tam guzików z ubrań. I wie, gdzie to sprzedać po prostu i ma z tego potężne pieniądze. To jest zupełnie nie mój świat, przyjaciele, nie mój świat. Ja bym coś takiego znalazł, to bym po prostu kopnął to dalej, przeszedł, no nie. Nawet jakby mi dał ktoś coś takiego i oczyścił, nie wiedziałbym na nich, gdzie to sprzedać dobrze, gdzie to w ogóle, co z tym się je, jak to się, bo to jest nie mój świat, no nie. Także przyjaciele,